Gdy zbliża się kolejny ligowy weekend, a napięcie wokół Barcelony rośnie, kibice Dumy Katalonii z coraz większą uwagą spoglądają w stronę Roberta Lewandowskiego. Polak od tygodni pokazuje, że wiek, spekulacje kontraktowe i medialne wątpliwości nie mają większego wpływu na jego formę. Przed niedzielnym starciem z Realem Sociedad w La Liga napastnik Barcelony wysyła jasny sygnał. Jest gotowy, głodny goli i w doskonałym rytmie strzeleckim. Piątkowy trening Barcelony stał się kolejnym dowodem snajperskiej klasy Lewandowskiego. Polak raz za razem pakował piłkę do siatki, imponując swobodą, precyzją i instynktem napastnika najwyższej próby. Największe wrażenie zrobiło trafienie zdobyte strzałem piętą z powietrza. Ta akcja wywołała natychmiastowy aplauz kolegów z drużyny, a bezradny Marc-André ter Stegen mógł jedynie odprowadzić piłkę wzrokiem. Klub nie pozostał obojętny wobec tej sceny i opublikował krótki, 14-sekundowy klip w serwisie X. Nagranie błyskawicznie zaczęło krążyć po sieci i wszystko wskazuje na to, że ma potencjał na prawdziwy viral. Atmosfera w obozie Barcelony jest więcej niż dobra, a ostatnie dni tylko ją wzmocniły. W niedzielę zespół sięgnął po Superpuchar Hiszpanii, pokonując Real Madryt 3-2 w emocjonującym finale. Kilka dni później, w czwartek, Blaugrana awansowała do ćwierćfinału Copa del Rey po zwycięstwie 2-0 nad Racingiem Santander. Robert Lewandowski wziął udział w obu spotkaniach, a w starciu z Królewskimi wpisał się na listę strzelców, potwierdzając swoją wartość w najważniejszych momentach. W Pucharze Króla nie powiększył dorobku bramkowego, ale jego obecność na boisku była istotnym elementem układanki trenera. Mimo że jeszcze niedawno w hiszpańskich mediach pojawiały się głosy stawiające symboliczny krzyżyk przy nazwisku Lewandowskiego, ostatnie występy i obrazy z treningów wyraźnie przeczą takim narracjom. Swoboda, z jaką Polak panuje nad piłką, oraz perfekcja wykończenia akcji pokazują, że wciąż jest napastnikiem światowej klasy, zdolnym robić różnicę w decydujących momentach sezonu. Barcelona otwiera obecnie tabelę La Liga, a jej przewaga nad drugim Realem Madryt wynosi 4 punkty. W najbliższy weekend obrońcy tytułu udadzą się do kraju Basków, gdzie w niedzielny wieczór o godzinie 21 zmierzą się z Realem Sociedad. To spotkanie może mieć duże znaczenie w kontekście walki o mistrzostwo, a forma Lewandowskiego sprawia, że kibice mają prawo oczekiwać kolejnych bramek.
W bieżącym sezonie Polak rozegrał w barwach Blaugrany 21 spotkań, zdobył 10 goli i zanotował jedną asystę. Liczby te potwierdzają jego stabilność, choć wciąż otwarta pozostaje kwestia przedłużenia kontraktu o kolejny rok. Optymizm w tej sprawie jest jednak mocno umiarkowany, a przyszłość Lewandowskiego w Barcelonie nadal budzi pytania. Na razie jednak napastnik zdaje się koncentrować wyłącznie na boisku, odpowiadając na wszelkie wątpliwości w najlepszy możliwy sposób. Kolejnymi golami i pokazem czystej piłkarskiej klasy.